Cześć, witajcie na kanale Rizzer w kolejnym odcinku gry ARK Survival Evolved, ale dzisiaj odcinek specjalny na Scorched Earth, ponieważ w końcu mimo trzydniowego opóźnienia mamy w końcu Halloween numer dwa w Arku. Rok temu Halloween również było, było całkiem fajnym eventem, pojawiły się e, nowe skórki na Dino, pojawił się Dodorex, natomiast w tym roku jest jeszcze lepiej, jeszcze fajniej. Halloween jest e, głównie zrobione pod mapę Scorched Earth. Nie wiem, czy jest na tej zwykłej mapie The Island, na pewno jest na Scorched Earth i jest bardzo dużo fajnych bonusów zawartych w tym Halloween, które chciałbym oczywiście wszystkie wam pokazać. Przede wszystkim, może nie przede wszystkim, będę starał się wymienić mniej więcej po kolei różne rzeczy. W airdropach są do zgarnięcia różne przedmioty, właśnie jakieś tam skórki, jest maska klauna, jest maska jakaś wampira, oczy wampira, E, jakieś takie, no powiedzmy, wiecie, rzeczy, które się kojarzą z horrorami, z czymś niefajnym, e, które można tam sobie na, na własną zbroję przydziać i wtedy fajnie jakoś tam ta postać wygląda. E, kolejna sprawa to Dodorex i Dodo Wywerna. Dodorexa znacie, Dodo Wywerna jest nowa, jest dodatkiem, będziemy z nią walczyć, będę wam ją pokazywał, zobaczcie, tak to wygląda. Rok temu się dowiedziałem od jednego z widzów, że tak wyglądają cukierki w, w Stanach chyba właśnie halloweenowe, tak jakby mniej więcej w tym tak tradycyjnie powiedzmy wyglądają. Dlatego mają taki dziwny kształt i kolor. Kolejna rzecz oprócz tych Dodo potworów, które są bardzo silne, bo z tego co pamiętam to Dodorex miał chyba sześćset tysięcy życia, zresztą też oswajałem go na jednym z odcinków na modach, żeby wam to pokazać, także jestem mega silny. sześćset albo sześćdziesiąt sześć, raczej sześćset. E, mogą pojawiać się też, e, właśnie czytałem, że są, pamiętacie z tamtego roku może takie skórki, jakby dinozaury mm, były z samych kości, tak? Że jakby takie nieżywe dinozaury e, chodziły i jest też na przykład na wywernę, jest na Bronto, na te wszystkie gatunki, które były, ale jest też na Giganoto i właśnie zastanawiam się, czy w związku z tym na Scorched Earth również jest Giganoto podczas tego Halloween. Halloween potrwa przez tydzień, czyli dzisiaj od dwudziestego ósmego, kiedy to nagrywam, e, jakoś tak do piątego chyba, e, no mniej więcej coś takiego. Na P C ta tylko, na Xboxa nie ma i raczej e, nie będzie.
E, z innych rzeczy, no mamy tutaj jakieś takie dodatki na mapie graficzne, są też dodo zombie i jakieś tam wampiry są, wilkołaki, no i chciałbym to dzisiaj zobaczyć, ale nie wiem, czy nie trzeba poczekać do nocy. A tu akurat nie, nic nie dostałem. To akurat nic nie dostałem, ale powinienem coś dostać. Znaczy powinienem, nie powinienem, no trzeba po prostu poszukać. Zobaczcie, tutaj będziemy mieli z kolei prawdopodobnie notkę eksploracyjną, więc ją sobie od razu odblokuję. Tak, tam leży. Wywerny mają spory problem, pro, problem z lądowaniem w niektórych miejscach. To jest stare, tak? To jest normalnie, naturalnie. Chyba że to... A co jeżeli one ożywają w nocy? To by było zajebiste. Co mamy? Raja tablet. No niestety nie rozumiem, co tu jest napisane. Hieroglifów też nie potrafię czytać. No ale fajnie, mamy notkę. A i coś zobaczyliście. No ale to jeszcze zobaczycie. Jeszcze zobaczycie. Dostaliśmy też tego boosta. Eee, I tak, tak mi się wydaje, zobaczcie, że, że to może rzeczywiście może ożyć i to może być giganoto. Byłoby, byłoby epicko. E, jedna sprawa jeszcze, jak zostaniemy ukąszeni teraz przez wilka, nie wiem czy tylko w nocy i czy przez zwykłego wilka, to dostajemy jakieś dodatkowe boosty. Fajna sprawa, zaraz zobaczymy. Tak jakbyśmy mm, stawali, stajemy się tak jakby wilkołakami, ale tutaj widzę, że te wilki są dość normalne. siedemdziesiąt dwa. Nie wiem, czy ja mogę tak zostać ukąszony przez nie, ale chyba mogę. O kurde, nie mogę. Bo ona mnie zabije, ta moja wywerna. Jakie to jest bezsensowne, że ona może zabić ryby. Dobra, już udało się odnaleźć ciało i jeszcze tutaj zobaczymy czerwony zrzut. Może w nim coś będzie ciekawszego. E, pozbieramy. No i chyba trzeba poczekać na noc i na noc i one się w, w nocy będą <laughs> przemieniać. Kurde, lubię to. E, nie zdążyłem. Nie zdążyłem. Polećmy tam, gdzie się prawdopodobnie najwięcej dzieje. Wcześniej, jak były te pokazane zrzuty, to one wyznaczały, znaczy zrzuty, no jakby meteoryty, no może tak to nazwijmy, to one pokazywały wcześniej, gdzie jest Dodorex. Być może teraz też e, pokazuje, tylko że wtedy właśnie tylko w nocy on się pojawiał, chyba jak był księżyc, tak mi się wydaje, ale one też pokazują tak dość e, obszarowo mocno i tak naprawdę ciężko jest tutaj zobaczyć e, i, i dostrzec, no bo jednak one się nie renderują tak na maksa. No ale poszukajmy, gdzieś tutaj może jest rzeczywiście, jak tutaj to spada. Ale to też może być dalej, to nam się tak wydaje, że to niby blisko, ale jednak jakoś tak blisko nie jest. Poszukajmy, tutaj też jakieś ruiny, możemy je od razu sobie zbadać. Ja tylko powiem wam, że to jest gamma zero ustawiona, to jest po prostu tak jasno. Dobra, czy mamy tutaj gdzieś jakąś... One też się zamieniają, słuchajcie, w jakieś wampirowe coś. Wampirowe jerboa, więc na nie też trzeba będzie uważać jak coś. A coś tutaj nie widzę tej skrzynki, a są ruiny, więc powinno teoretycznie być. O, no, no trudno, może innym razem jeszcze znajdę. Albo nie, nie, nie wszędzie, gdzie są ruiny, to pokazuje. No i zobaczcie, że jakby tak nie do końca chyba z tymi meteorytami jest, bo one jakby się przemieszczają. Ja wiem, że ten też się może przemieszczać. Dodorex czy Dodo Wywerna, bo nie wiem, czy to jest jedno albo drugie, czy nie. No i tutaj pokazuje nam, że tak jakby jest na tej pustyni gdzieś. No nie wiem, czy to warto tak aż szukać. Ja myślę, że poczekam do nocy i, i tyle. Tam coś się dymi, widzieliście? A nie, to po prostu zostaje taka chmurka. No nie wiem, ja latam jeszcze tutaj i do was wrócę, jak znajdę, bo, bo coś czuję, że nie znajdę, że trzeba jednak czekać, aż będzie ciemno. O, ale w międzyczasie, jak tutaj tak latałem, to zobaczyłem jakąś taką nową rzecz. Zobaczcie, i właśnie tu są te dodatki, e, które e, tak wyglądają. I to można sobie samemu zrobić. Wcześniej można było to zebrać. Teraz coś tak nie bardzo. I w tych miejscach, już tak nie jestem pewny do końca, ale chyba będą te Dodo zombie występowały. O, mamy tutaj kolejną notatkę. A, widzicie, i tu Mantis. Dossier, spoko. Ale w chatce samej już nic nie ma. Po Dodo potworze też nie ma żadnego śladu. Lecimy. Lecę w takim razie dalej. Ale to jest dziwne, bo jakby no ciągle się przemieszczają te meteory. Nie wiem, jak to nazwać w zasadzie. Nie wiem do końca, co to jest. Więc one chyba nie pokazują tego miejsca. Słuchajcie, chyba znalazłem pierwsze coś. Jeszcze nie jestem pewny, bo na dół nie schodziłem, ale tak, mamy, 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 patrzcie na to. No takiego małego znalazłem, a innych nie znalazłem. No akurat tutaj lądowałem, bo tutaj też są ruiny, więc chciałem zobaczyć. Patrzcie, jak śmiesznie wygląda ten szkielecik. No ty kurde, ile ty masz życia?
Ile on ma życia? What the fuck? Dobra. Nie wiem, ile on miał życia. To był alfa tak jakby chyba. Mi się wydaje, że to był tak jakby alfa. Gdzie on jest? To jesteś ty. Ej, ale... To jesteś ty na pewno? One może jadły jeszcze jakiegoś innego. Bo on powinien e, dropnąć e, skórkę te, tą. Więc nie wiem, dlaczego jej nie ma. No lipa, coś tu się nie tak stało. No ogólnie nie wiem, no muszę czekać na tą noc cały czas i jest... Nic takiego jeszcze nie znalazłem, tutaj nie widziałem, ale to trzeba, no... Trzeba być cierpliwym w tych eventach. To nie jest tak, że to od razu się wszystko pojawia. Tylko trzeba polatać, poszukać, yy, no z tych skórkowych też. Lecę teraz na wywerny, zobaczyć, co tam się pozmieniało. No słuchajcie, pojawił się dodorex. Już pamiętam, jak się on pojawiał. Muszą, on się pojawia co trzy doby dokładnie, ale pojawia się w losowym momencie. Także musicie pokazać, jest godzina dwudziesta trzecia w grze tak jakby i o tej mniej więcej on powinien się za każdym razem pojawić, dwudziesta druga, dwudziesta trzecia, coś takiego. No ale teraz jest bardzo mało czasu, żeby go zabić, szczególnie jeżeli macie na przykład przyspieszoną noc. I no nie wiem, gdzie go znaleźć, nie wiem, gdzie go znaleźć, trzeba go szukać przez całą mapę, on tak naprawdę nie jest pokazany, więc samemu jest go znaleźć dość ciężko. E, Tym bardziej, że niestety te nam nie pokazują dokładnie. Chociaż kiedyś tak szukałem właśnie w ten sposób i jakoś się znajdowało, ale właśnie nie za każdym razem, więc myślę, że to może było jednak przypadkowe. E, Także nie wiem totalnie, gdzie go szukać, ale polatajmy, zobaczmy i może w tym czasie też e, znajdziemy jakieś inne dino. Ja samego Dodorexa nie wiem, czy pokonam e, tym, tym, tą moją wywerną, aczkolwiek jakby był w dobrym miejscu, mógłbym go bić na dystans. Pamiętajmy, że on też zieje ogniem. Rok temu jeszcze nie było silnych dino. Był już na przykład Quetzal, coś takiego jak Quetzal. Ale Quetzalem przecież go nie zabijemy, tak? Ja pamiętam, że jak na oficjalnym serwerze graliśmy, to tam goście latali na przykład z tym, jak to się nazywa? Z działkami automatycznymi na platformie kecalowej. Teraz już nawet nie można mieć działek na platformach kecalowych. E, więc on jest dość silny, on jest dość silny, zobaczymy, no zobaczymy. Może się uda gdzieś go znaleźć, tylko jak go szukać? Właśnie mogłaby być jakaś taka podpowiedź na mapie, czy tam na niebie na przykład, że tam i tam on może gdzieś występować, a tak to Kurczę, ciężko go znaleźć, więc ja zaraz do was wrócę, polatam tutaj po mapie i postaram się wam go pokazać. Znalazłem, słuchajcie, ale powiem wam, no randomowe miejsce mega, bo tutaj nic totalnie nie ma, jesteśmy na pustyni. E, Na szczęście latałem dookoła mapy całkowicie, a nie przez ląd, więc mogłem ją łatwo dostrzec. No na lądzie ciężko było ją znaleźć. Powinien też być dodorex, ale ona jest tutaj sama. Nie wiem, czy one występują razem, no chyba nie, skoro ona jest sama. No i tak naprawdę nie wiem, czy ona jest yy, jako ten dodorex, czy jest jeszcze, czy występują jeszcze też dodorex, czyli czy są, czy są dwa, czy tylko ta, ta jedna występuje. No i zobaczmy, no przejdziemy do tej walki. Ja na pewno bym chciał z nią powalczyć. Jak do niej podlatujemy, to wtedy właśnie zaczyna się taka muzyczka nam robić. O ty kurde. A zablokowałem się, jaka ona jest wielka w ogóle. Dałem gamę trzy na szybko. Eee, no, uwielbiam błąd, błędy w tych grach, ale jest ogromna, zieje ogniem. Chyba jest silna. W sensie dużo życia ma chyba, dużą ma wytrzymałość. Jeszcze, o nie tylko ogniem. <laughs> Czyli pioruny i ogień. No nieźle, no nieźle. Ciekawe kto wygra, ja czy ona. Nie wiem, czy ja jej za... Ja jej chyba nie zadaję damage'a moimi błyskawicami, tak mi się wydaje. Ciekawe, czy też trucizną daje. Na pewno zadaję jej... Tak, trucizną też daje, czyli to jest, widzicie, połączenie wszystkiego. Jakiegoś bardzo dużo damage'u ona nie bije, ale śmiesznie wygląda. Dobra, odwróćmy się i staniemy tak jak wcześniej. A, nie mogę tak, no ja muszę mieć ją na wprost siebie i będziemy ją gryźć tak jak poprzednio. No i dawaj ją. Wiecie, co jest denerwujące troszkę w tych wywernach? Że ona wydaje odgłos gryzienia nie, nie, nie wtedy, kiedy kogoś gryzie, tylko zawsze, teraz też. A fajnie, żeby wydawała odgłos tylko wtedy, kiedy rzeczywiście coś gryzie, to ja bym wiedział, czy te coś doda- dostaje damage, czy nie dostaje damage'a. Nie wiem, ile ma życia ona. Ale wygląda kozacko, no jest przeogromna, wygląda trochę obrzydliwie, te skrzydełka są dość dziwne. Nie wiem, teraz jej chyba już nie gryzę, nie? Ciągle jestem głodny. Stary, my tu walczymy, a ty sobie chcesz wpierdzielać? Chyba żebyśmy może... Hmm. Wylądowali? Spróbujmy wylądować. Może ona też ze mną wyląduje. To wtedy miałbym pewność, że ją yy, rezam, że ją gryzę. No dobra, nadlatuję. Może wyląduje, zobaczymy.
Coś ona chyba nie chce jednak lądować. Ale wcześniej była. E... Wcześniej wylądowała. No już mam trochę mało życia mi zostało. Czy się zesrałem ze strachu? No ona jest mega silna. No i nie wiem, kurczę, czy jej zadaję ten damage. Na pewno ja wiem, że dostaję, ale ona chyba nie. Najgorsze, że nie wiem, czy dostaję damage z tego mojego lightningu. To jest trochę takie denerwujące, bo... Bo ten lightning zadaje największy damage, co nie, więc... Dość oczywiste jest, że warto by było... Spróbujmy, czy ją mogę na przykład skrzydłami odrzucić, ale chyba nie mogę. Dodorex byłby łatwiejszy do zabicia, bo pewnie by w niego wchodził ten damage lightningowy, a tutaj ta Dodowywerna jest dość silna. Ona ma w ogóle sto ósmy level. O kurde ty. Pióra mi się palą. Nie mam staminy. Powinny być też gdzieś wampiry. A ja mam mało życia, patrzcie. Czyli ona mnie też jakoś chyba atakuje. Może ta, może ta trutka. Eee, no i teraz trzeba będzie uciekać, bo ja widzę, że nie mam szans z nią. Ona, zobaczcie, nie ma żadnych obrażeń na sobie. I niestety, ale musimy zakończyć w ten sposób ten odcinek. Ona już, widzicie, odpuściła. Będziemy musieli zakończyć odcinek w ten sposób yy, i wrócę do niej innym razem, jak będę miał troszkę więcej informacji, bo ten update wszedł dosłownie no, pół godziny, godzinę temu yy, i tutaj jeszcze nic totalnie nie ma napisane o tym, tylko to, co ma być. Czy ona nie dostaje? Powinno mi się, powinien mi się ten celownik na czerwono zaświecić, jeżeli by dostawała. Także nie wiem, o co chodzi. Dziwne. No bo na przykład tutaj, nie? No i ta dostaje. Może za daleko jest. No dobra, ja już nie będę tutaj ryzykował, bo ja umieram. W dzisiejszym odcinku to już wszystko. Dzięki bardzo za oglądanie. Będzie jeszcze jeden odcinek co najmniej z tego Halloween, w którym pokażę wam te wampiry, wilkołaki, które tutaj miały być niby, a ich coś nie ma za specjalnie. Także te rzecz się jeszcze pojawią w przyszłym odcinku i będę też walczył z tym Dodorexem tak na serio. E, może wezmę ze sobą e, armię armię tych, armię wywern i wtedy pójdzie troszkę łatwiej. Zobaczymy, zobaczymy. E, dzisiaj to wszystko. Łapka w górę, komentarz, subskrypcja, jeżeli jesteście nowi na kanale. Zachęcam i do zobaczenia w następnym odcinku z ARK Fear Evolved i innych również. Dzięki bardzo. Dzisiaj to wszystko. O, patrzcie, tu też jest drugi. O kurde, i on ma jakąś armię. Patrzcie, on ma armię małych. Szkoda, że nie mam lunety. Huh. Ale czemu są dwa? Małych, tylko że te małe są wielkości mnie. Tak mi się wydaje. Znaczy mojej. Bez kitu. Jeszcze te skórki muszę wam też pokazać. Dobra, tutaj tak trochę przedłużyliśmy. Jeszcze raz dzięki za oglądanie. Do zobaczenia. Trzymajcie się. Cześć.